Hej moi kochani, jestem Merlin. Dzisiaj pokażę wam, jak możecie zrobić serwer z pluginami na stronie Aternos. Na początku musimy zalogować się do Aternos i mamy taki tutaj panel. Ja już tutaj mam jeden serwer i my chcemy stworzyć nowy, więc klikamy na niebieski przycisk Stwórz. Następnie wybieramy edycję, my chcemy edycję Java i możemy edytować sobie link do naszego serwera. Ja sobie zrobię nazwę Merlin plugin, Merlin pluginy i pod spodem mamy opis, tutaj musimy sobie jeszcze zapisać i mamy tutaj pod spodem opis serwera, czy tam motto i zrobimy sobie serwer Merlina na pluginach, wykrzyknik i teraz możemy sobie edytować kolorki i formatowanie, więc na pluginach damy sobie na żółto, damy sobie tutaj, żeby było grube i podkreślone i Merlina napiszemy sobie na przykład na, nie wiem jaki kolor wybrać, na przykład niebieski i sobie też zapiszemy. Dodatkowo możemy tutaj przesłać ikonkę naszego serwera, jeżeli chcemy. Ja tego nie będę chciał robić, więc tego nie zrobię. Więc jak już wszystko mamy ustawione, klikamy stwórz, a więc mamy nasz serwer. Tworzenie serwera trwało około minuty, więc nie musicie się martwić, jeżeli trwa to u Was dłużej. Ważne, by po prostu nie odświeżać serwera, znaczy nie odświeżać strony. Jeżeli tworzenie by trwało, nie wiem, powyżej 2 minut, to wtedy odświeżcie sobie stronę. Bardzo bym Was prosił, abyście zostawili teraz kciuka w górę oraz subskrypcję, gdyż bardzo mało osób subskrybuje mój kanał, a to bardzo pomaga w tworzeniu moich filmów. Dodatkowo, jeżeli podobają Wam się moje materiały, możecie kliknąć w przycisk Wesprzyj albo pod filmikiem, albo na kanale i tutaj za drobną opłatą możecie uzyskać dostęp do dodatkowych materiałów, czyli takich jak nieopublikowane filmy, bądź filmy tylko dla wspierających. Alternatywnie pod każdym filmikiem moim istnieje opcja Wesprzyj mnie, gdzie możecie przekazać drobną kwotę na rozwój mojego kanału. Każda, nawet najmniejsza kwota sprawia, że będę mógł tworzyć kolejne filmiki i będą one za darmo na YouTubie. No dobrze, a więc jeżeli mamy już nasz serwer i wygląda on tak, nie klikamy uruchom, tylko klikamy po lewej stronie na silnik i klikamy sobie, teraz możemy wybrać albo tutaj mam Paper Bukkit, albo Spigot Bukkit, albo Purpur Bukkit. Wszystko to są forki, czyli kopie Bukkita. Widzicie, dlatego mam tutaj napis Bukkit też, ale jest to po prostu Paper, Purpur albo Spigot. My sobie wybierzemy Paper, gdyż jest on zoptymalizowany bardziej niż Spigot. Purpur jest jeszcze bardziej zoptymalizowany, ale my sobie zrobimy na serwer dzisiaj na Paperze. I zobaczcie sobie, tutaj mamy różne wersje 1.20.2 w nawiasie 280. Ten numerek raczej będzie inny, jeżeli będziecie oglądać ten odcinek później. Oznacza to, jest to wersja build, czyli po prostu wersja na wersji 1.22. Jeżeli sobie przejdziemy na stronę Papera, tam mam opcję pobierz i zobaczymy tutaj też wersję tego build 280 i tutaj są inne buildy. Widzicie, w każdej tej wersji po prostu coś zostało naprawione, coś zostało zmienione lekko i po prostu dlatego jest tutaj ten numerek wypisany, żebyśmy wiedzieli. I sobie go teraz wybierzemy, klikniemy raz, następnie w prawym górnym rogu zainstaluj i jak widzicie jest fajeczka, to jest zainstalowane. Ok, następnie przejdziemy sobie w pluginy.
My serwer już na tym etapie możemy wystartować, ale nie musimy. Możemy pierw zainstalować pluginy, bądź też później. Na razie zainstalujmy sobie pluginy, więc przechodzimy w silnik, przechodzimy sobie w pluginy, aby zainstalować pluginy. Następnie tutaj mamy zakładkę pluginy. Możemy tutaj sobie wyszukać jakiegoś plugina albo po prostu przeglądać po stronach na dole. Ja sobie w tym wypadku zainstaluję plugin Essentials X, klikamy raz lewym i tutaj mamy wersję. Jeżeli chcecie zobaczyć sobie dokumentację tego pluginu, czyli jakie są komendy, klikamy sobie w ten tutaj link. Ja sobie klikam prawym, otwórz w nowym oknie i przenosi nas na stronę tego pluginu i na stronie tego pluginu możemy sobie kliknąć u góry wiki albo tutaj na czerwony przycisk Visit the Wiki, czyli jest to Wikipedia taka tego pluginu i tutaj sobie możemy poczytać o różnych systemach i dostępnych komendach. My tego nie będziemy robić, ale zainstalujemy sobie wersję 2.20.1. Ja sobie tutaj klikamy w prawym rogu pobierz i w taki sposób instalujemy każdy plugin. Ok, jeżeli ten plugin został zainstalowany, to możemy uruchomić nasz serwer, czyli przechodzimy w serwer uruchom, klikamy, że akceptujemy EULę, klikamy uruchom. Teraz musimy tutaj zamknąć tą reklamę. No dobra, i możemy rozpocząć startowanie Minecrafta. Co ważne, żeby wasz Minecraft miał tą samą wersję co wasz serwer. Więc poczekajmy sobie chwilę, możemy sobie w międzyczasie przejść do konsoli i w konsoli sobie zobaczyć, jak się serwer nasz buduje. No dobrze, jak widzimy w konsoli mamy tutaj informację od pluginu Essentials, że you are running an unsupported server version, czyli że używamy, że nasz serwer ma niewspieraną dla tego pluginu wersję. Możemy sobie użyć w konsoli komendy plugins, albo aliasem tej komendy jest pl i zobaczymy sobie, że mamy teraz Essentials. Jeżeli ten plugin jest, w tym wypadku wszystkie pluginy, jeżeli sobie zobaczymy, to nasz plugin jest na zielono, tak jak teraz. Oznacza to, że został załadowany i na razie nie ma błędów. Wprawdzie mogą wystąpić błędy, gdyż mieliśmy tutaj już na czerwoną informację. Czerwony to kolor nigdy nie jest dobry, <laughs> więc Essentials może mieć jakieś problemy. Więc jeżeli, słuchajcie, ten plugin tutaj nie byłby na kolor zielony, tylko na czerwono, oznacza, że nie został załadowany i podczas ładowania pluginu był jakiś błąd. Więc wtedy najlepiej sprawdzić wersję. Gdyż jest to tak, że plugin powinien mieć tą samą wersję co serwer. W przeciwnym wypadku albo będą błędy, albo po prostu nie zostanie załadowany. No dobra, ale to tyle, jeżeli chodzi o to, więc teraz sobie dodajmy nasz serwer, klikam Add Server i tutaj sobie napiszemy Aternos pluginy i z serwera, przechodząc na serwer, skopiujemy sobie tutaj adres IP, czyli albo stąd tutaj z góry, albo zjeżdżając poniżej, mamy też adres serwera, możemy sobie nacisnąć po prostu kopiuj i ten adres musimy wkleić w server address, klikamy done, widzicie, mamy nasze motto i możemy dołączyć do serwera. Taram, jesteśmy na serwerze, jak na serwerze naciśniemy, napiszemy /pl, zobaczymy, mamy plugin Essentials. I co nam daje plugin Essentials? Daje nam tutaj różne tutaj komendy spawn, powinien nam dać i tak dalej, set home, ale to musielibyśmy ten plugin tutaj, słuchajcie, że tak powiem, skonfigurować, bo widzicie, na razie nie mam access, czyli nie mam uprawnień do wykonania komendy, ale jak możemy sprawdzić, plugin jest dostępny. A więc pluginy możemy też instalować, jeżeli serwer jest uruchomiony tak jak teraz. Wtedy przechodzimy, słuchajcie, już sobie tak samo do pluginy i instalujemy inny plugin, na przykład WorldGuard do ochrony serwera. I tutaj widzimy, mamy wersję 1.20+ i widzimy, że tutaj taka zielona badge, odznaka, że jest on kompatybilny z wersją 1.20, więc klikamy zainstaluj. Widzicie, zainstalowało nam. Następnie możemy sobie przejść, znowu sobie cofnąć i zainstalować Clear Lag. Widzimy tutaj, mamy przykład, gdzie plugin jest dostępny tylko do wersji 1.16, która wyszła w 2021 roku i możemy sobie ją zainstalować, tak? I tak czy siak i sprawdzić, czy po prostu będzie działać. Następnie przejdziemy sobie do konsoli. Ok, i teraz możemy sobie w konsoli wpisać polecenie reload confirm, reload przerwa confirm celem przeładowania wszystkich pluginów. Pyk! I widzimy, przeładowało nam wszystkie pluginy i teraz jak sobie przejedziemy do góry, zobaczymy, że teraz widzimy, mamy tutaj problem z pluginem WorldGuard Bukkit i widzimy, że tutaj mamy Unknown Missing Dependency, czyli w tym wypadku ten plugin WorldGuard jest zależny od innego pluginu i widzimy jaki WorldEdit, czyli żeby działał WorldGuard, w tym wypadku na Bukkicie musimy mieć WorldEdit też zainstalowany, a tego nie zrobiliśmy. Więc jak wpiszemy polecenie PL w konsoli, zobaczymy, że WorldGuard jest na czerwono, ponieważ jest zależny od innego pluginu, którego nie mamy. Więc musimy przejść z powrotem na pluginy i zainstalować sobie WorldEdit. Widzimy, mamy tutaj WorldEdit i tutaj mamy w tym wypadku, widzimy, że jest kompatybilne, wersja 1.20 kompatybilna, jak i wersja 7.3.0 beta 2, jak i 7.2.17. Ja Wam nie polecam instalować nigdy wersji bety, bo beta to jest taka wersja jeszcze testowa, powiedzmy, a wersja nietestowa, czyli tak jak tutaj, jest wersją stabilną, więc my sobie ją zainstalujemy i poczekamy chwilkę. Zostało zainstalowane, tak samo przechodzimy do konsoli i wpisujemy polecenie reload confirm. To polecenie reload confirm nie musi być wykonywane z konsoli, może być też wykonywane przez operatora serwera, czyli musimy sobie dodać operatora, czyli op merlin podłoga play games. Merlin Play Games to jest mój nick. Widzimy, że made server operator i widzimy teraz na serwerze możemy wpisać po prostu polecenie reload confirm. I teraz widzimy, że przeładowuje nam serwer. W momencie, jeżeli zostanie przeładowany, będziemy mieć informację na zielono reload complete. Jeżeli sobie wpiszemy teraz na serwerze polecenie PL, zobaczymy, że 4 pluginy zostały załadowane. Ważne co powiedzieć, czasami może być po prostu tak, że plugin będzie miał jakieś błędy i wtedy nie będziecie mogli go w ogóle zainstalować, ale przeważnie jest to tak, że plugin jest po prostu na złą wersję, czyli na przykład wy macie wersję 1.20.2, a chcecie zainstalować plugin z wersją na przykład 1.13, to w ogóle nie będziecie mogli go zainstalować. Może tak być, tak? Wtedy będzie na czerwono tutaj wyświetlone. No dobra, a więc jesteśmy operatorami serwera, więc możemy sobie ustawić set home, patrzcie tutaj, set home i możemy teraz wpisać polecenie slash home, pyk, i wracamy do home'a.
Potem możemy użyć // wand i dostajemy taką siekierkę do tutaj, słuchajcie, robienia różnych manipulacji świata. Na przykład możemy sobie teraz tutaj zrobić // set diamond block. Patrzcie, pyk. I mamy diamond block i możemy w taki oto sposób sobie za pomocą tego właśnie plugina, to jest akurat World Edit, edytować świat, tak? Ale czy możemy zainstalować na przykład inny plugin, na przykład plugin Magiczna Kraina, który ja napisałem, czy tam wasz kolega jakiś napisał plugin i czy możecie go dodać? No, nie możecie go dodać do Aternosa, ponieważ Aternos nie pozwala na takie coś. Jedyne, co możecie zrobić, to przejść sobie do właśnie pluginów i tutaj kliknąć zaproponuj modyfikację i plugin i wkleić tutaj link do tego plugina. On musi być z obsługiwanej strony, czy jak sobie przejdziemy na obsługiwane strony, to musi być którejś z tych stron i dokładnie według tego tutaj całego procesu być zweryfikowany i wtedy trafi na Aternosa. W przeciwnym wypadku normalnie tak się to dzieje na własnym hostingu, jak macie, nie możecie wgrać plugina. No więc, a więc tak to, słuchajcie, wygląda. W taki sposób możecie sobie stworzyć serwer z pluginami i możecie sobie go też skonfigurować, jeżeli chcielibyście jakieś dodatkowe konfiguracje mieć. Tu widzicie, macie wszystkie pliki, które sobie możecie kliknąć i edytować, następnie zapisać. Ok, a więc jeszcze co jeżeli chodzi o pluginy, to pluginy mamy tutaj różne opisy. Co jeżeli nie rozumiecie tych opisów i chcielibyście sobie je zrozumieć, albo możecie je skopiować sobie, zaznaczając, klikając prawym, klikając kopiuj i następnie przejść sobie do translatora, na przykład deepl.com i tutaj wpisujecie sobie, co chcecie przetłumaczyć i na jaki język. Widzicie, na polski, tłumaczymy z angielskiego. I mamy Essential X, to niezbędny pakiet wtyczek dla serwerów Minecraft, zawierający ponad 130 poleceń dla serwerów. I takie tłumaczenie jest spoko, jeżeli chcecie sobie tylko lekko przetłumaczyć, ale jeżeli chcecie więcej tłumaczyć, wtedy możecie sobie zainstalować wtyczkę DeepL, tłumacz DeepL, klikamy sobie dodaj do Chrome, dodaj rozszerzenie, teraz rozszerzenie zostało dodane. Ja sobie teraz kliknę tutaj w górę na te rozszerzenia i kliknę tą pineskę, żeby tutaj przypiąć to rozszerzenie. I wtedy, jak jesteśmy na stronie Aternos, musimy sobie odświeżyć stronę raz. I teraz patrzcie, jakie fajne czary mary się dzieje. Po prostu na przykład mamy gdzieś, gdzie mamy jakiś tekst, gdzie jest dużo tekstu, na przykład tutaj zaznaczamy sobie tekst i wyświetla nam takie coś. Naciskamy na ten znaczek DeepL i zobaczcie, zasób umożliwiający wyświetlanie informacji z ulubionych wtyczek praktycznie wszędzie, prawda? Możemy sobie zaznaczyć tutaj ten tekst, teraz pyk, twórz nowocześnie wyglądające hologramy, nie? Patrzcie, tak możecie sobie tłumaczyć całą tą stronkę. Dodatkowo, na przykład jak mamy Essential X, mieliśmy tutaj tą stronkę, prawda? Przejdźmy sobie na nią, na Wikipedię i na przykład chcecie tutaj sobie przetłumaczyć, co to w ogóle znaczy, więc sobie zaznaczamy, klikamy ten znaczek i zobaczcie, Essential X Wiki. Essential X to niezbędna wtyczka dla serwerów Spigot zapewniająca podstawowe funkcje dla serwerów o dowolnej wielkości i skali. Funkcje te obejmują. I teraz patrzcie, tutaj wszystko mamy przetłumaczone na polski, domy tworzone przez gracza, wypaczenia serwera, czyli server warps w tym wypadku, Te warpy, czyli takie punkty, do których się możemy teleportować. No widzicie, niektóre rzeczy to dziwnie brzmiało, jakieś wypaczenia serwera, ale ogólnie jest to bardzo przydatna wtyczka, więc polecam Wam ją mieć. To taki tip ode mnie. A więc ja mam nadzieję, że Wam pomogłem, że macie teraz serwer z pluginami, że instalujecie pluginy po prostu i gracie sobie ze znajomymi. Ja jestem Merlin, bardzo się cieszę, że mogłem stworzyć ten materiał. Zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem. Zachęcam Was na moją stronę MagicTM. Chciałbym zachęcić Was do utworzenia darmowego konta MagicTM. Linki, słuchajcie, są w opisie. Jest to, słuchajcie, platforma, na której możecie uczyć się programować. Będę tutaj umieszczał ekskluzywne poradniki tylko dla właśnie członków MagicTM i stronę możecie już sobie obczaić, link w opisie. Ja jestem Merlin, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!